Witam wszystkich. Dzisiaj na moim kanale szybko przybliżę Wam historię Dowództwa Operacji Sił Specjalnych Piechoty Morskiej Stanów Zjednoczonych, czyli MARSOC. Podlega on powstałemu w 1986 roku Głównemu Dowództwu Operacji Specjalnych Stanów Zjednoczonych, znanym również jako SOCOM. MARSOC ma szeroki zakres działań obejmujący akcje bezpośrednie, rozpoznanie oraz obronę wewnętrzną na międzynarodowym poziomie. Poza tym jednostka ta jest także odpowiedzialna za prowadzenie operacji antyterrorystycznych i działań na rzecz wywiadu. Tyle pokrótce o MARSOC'u, a teraz zapraszam do oglądania. Utworzenie Dowództwa Operacji Specjalnych Piechoty Morskiej zostało ogłoszone 23 listopada 2005 roku przez sekretarza obrony USA po spotkaniu z dowódcą SOCOM i dowódcą Korpusu Piechoty Morskiej. MARSOC został oficjalnie aktywowany 24 lutego 2006 roku po specjalnej uroczystości w jednostce w Camp Lejeune w Karolinie Północnej. Od czasu utworzenia SOCOM potencjalny udział Korpusu Piechoty Morskiej w tej strukturze budził opory po stronie dowództwa Korpusu Piechoty Morskiej. Szefostwo Marines opierało się pomysłem udostępnienia swoich jednostek rozpoznania sił Force Recon do wykonywania zadań pod innym dowództwem. Jednak po atakach z 11 września 2001 roku w obliczu globalnej wojny z terroryzmem sytuacja uległa zmianie. Nowa polityka prowadzona przez sekretarza Rumsfelda i doradcę do spraw bezpieczeństwa narodowego Jamesa L. Jonesa w Pentagonie zmusiła Korpus Piechoty Morskiej do ścisłej współpracy z SOCOM. Istotnym krokiem w tym kierunku było właśnie utworzenie MARSOC. Poprzedziło je powołanie Detachment One, czyli małego oddziału Korpusu Piechoty Morskiej, stworzonego jako program pilotażowy do przetestowania integracji Korpusu Piechoty Morskiej z SOCOM. Detachment One składa się głównie z marines z 1 i 2 Batalionu Sił Rozpoznawczych oraz starannie dobranych żołnierzy wsparcia. Ten oddział współpracował z Navy Seals w ramach Naval Special Warfare Group 1. Przeprowadził on wiele operacji specjalnych w Iraku, współpracując z innymi operatorami z podobnych służb specjalnych. Wyniki działalności Detachment One były obiecujące, co spowodowało dalsze prace nad rozmieszczeniem jednostki w strukturze SOCOM. Ostatecznie w 2006 roku Detachment One został rozwiązany, a niedługo potem utworzono MARSOC. Po objęciu dowództwa przez generała armii USA Davida Petraeusa w Afganistanie w 2010 roku rozpoczęto program wsparcia lokalnej policji afgańskiej mający wspomóc stabilizację sytuacji w afgańskiej prowincji Helmand, terroryzowanej przez oddziały talibów. Amerykańskie siły specjalne miały wspierać ten program, w związku z czym nadano im strukturę batalionową, gdzie każdemu batalionowi przydzielono geograficznie oznaczony obszar działań. MARSOC otrzymał południowo-zachodni Afganistan, czyli prowincję Helmand. Niestety, w marcu 2012 roku zespoły MARSOC poniosły szereg dotkliwych strat w rezultacie ataków, kiedy to wiele grup afgańskich sił bezpieczeństwa przeszło na stronę talibów, atakując żołnierzy i pracowników Międzynarodowych Sił Wsparcia Bezpieczeństwa isaf.
Odnotowania warte jest wydarzenie z lipca 2012 roku, kiedy to w prowincji Badghis patrol komandosów armii afgańskiej został zaatakowany przez talibańskich rebeliantów. W wyniku ostrzału trzech afgańskich żołnierzy zostało rannych i uwięzionych w ostrzeliwanym pojeździe terenowym. Sytuacja stawała się krytyczna, ale na pomoc ruszyli sierżanci artylerii Jonathan Gifford i Daniel Price z 2. Batalionu Operacji Specjalnych Marines. Ryzykując własne życie, podjęli się misji ratunkowej. Mimo silnego oddziału talibów, Gifford i Price z narażeniem życia ewakuowali rannych do awaryjnej strefy lądowania helikopterów ratowniczych. Niestety przypłacili to życiem trafieni ogniem talibów. Ich poświęcenie i odwaga zostały docenione. Price został pośmiertnie odznaczony Srebrną Gwiazdą, a Gifford Krzyżem Marynarki Wojennej. W sierpniu 2014 roku MARSOC nadał swoim jednostkom bojowym pseudonim Marine Raider. To honorowe wyróżnienie nawiązywało do legendarnych jednostek lekkiej piechoty desantowej, które zasłynęły podczas walk w czasie II wojny światowej na obszarze centralnego Pacyfiku i Wyspach Salomona. Kolejny rozdział historii Marine Raiders to ich zaangażowanie w walkę z bojownikami Państwa Islamskiego ISIS na terenie Filipin. W 2017 roku Marine Raiders odegrali kluczową rolę w odbiciu z rąk ISIS miasta Marawi. Do lutego 2019 roku MARSOC prowadził szereg operacji w różnych krajach. Ich odwaga i skuteczność zostały wyróżnione ponad 300 odznaczeniami za męstwo. Niestety 43 Raidersów, w tym dwa specjalnie wyszkolone psy wojskowe, straciło życie podczas operacji szkoleniowych i bojowych. Od czasu pierwszego rozmieszczenia MARSOC stał się silnym elementem w SOCOM i udowodnił, że jest w stanie prowadzić operacje specjalne w pełnym spektrum. Z powodzeniem prowadzili zarówno długie walki z rebelią w ramach programu stabilizacyjnego na afgańskiej prowincji, jak i skutecznie realizowali skomplikowane akcje bezpośrednie polegające przede wszystkim na zapewnieniu wsparcia i zabezpieczenia kinetycznego operacjom specjalnym. Zakres operacji prowadzonych przez MARSOC wymaga wysokiego poziomu elastyczności i zdolności do działania w ramach różnych struktur dowodzenia. Siły specjalne MARSOC wykorzystują unikalne podejście Korpusu Piechoty Morskiej, bogate w głęboką wiedzę o operacjach w środowiskach przybrzeżnych i amfibijnych. Wyróżniają się one zaawansowanym wywiadem, rekrutując ekspertów z różnych dziedzin, kładąc duży nacisk na samodzielność w dowodzeniu i kontrolowaniu działań na wszystkich poziomach. W skład MARSOC wchodzą Morski Pułk Operacji Specjalnych, Morska Grupa Wsparcia Operacji Specjalnych, dedykowana do operowania w określonych geograficznie obszarach oraz Morska Szkoła Operacji Specjalnych. Kurs szkolenia operacji specjalnych to intensywny program trwający 6 tygodni, który skupia się na rozwijaniu umiejętności bojowych sił operacji specjalnych. Podczas tego szkolenia specjaliści do spraw zdolności operacji specjalnych uczestniczą również w kursie SERE, który jest trzypoziomowym programem przetrwania. Ten kurs został stworzony specjalnie dla żołnierzy i personelu, którzy mogą znaleźć się w nieprzyjaznym terenie lub zostać odcięci od własnych sił.
Oprócz tego członkowie MARSOC przechodzą przez dodatkowe szkolenia, w tym 6-tygodniowe szkolenie z obsługi ładunków wybuchowych, 12-tygodniowe szkolenie z komunikacji, 17-tygodniowe szkolenie w dziedzinie wywiadu i 4-tygodniowe szkolenie na nawigatora lotnictwa. Te różnorodne i zaawansowane kursy przygotowują członków MARSOC do różnych sytuacji i zadań, z którymi mogą się spotkać podczas operacji specjalnych. MARSOC wyposaża swoich żołnierzy w karabinki szturmowe M4A1 SOPMOD Block 2, zazwyczaj zaopatrzone w tłumiki. Standardem jest pistolet Glock 19, który zastąpił charakterystyczne swego czasu pistolety M45A1 na nabój 45 ACP. Do zadań specjalnych używane są MP5A3 oraz MP5D3. W użyciu są także RKM-y M249 SAW i M48, podobnie jak używane jako karabin wyborowy modułowy MK17 SCAR kaliber 7,62 mm, a także samopowtarzalny karabin wyborowy M110. MARSOC, podobnie jak Zielone Berety, w coraz większym zakresie stosuje autonomiczne granatniki M320, a wielostrzałowe granatniki rewolwerowe M32A1 często są montowane na pojazdach, zwiększając ich siłę ognia. Mam nadzieję, że przybliżyłem Wam, drodzy widzowie, historię oraz zakres działań Dowództwa Operacji Sił Specjalnych Piechoty Morskiej Stanów Zjednoczonych. Do usłyszenia. Siemano!